Czy dopłaty po zdaniu auta w wynajmie długoterminowym naprawdę są takie wielkie? Oglądaj do końca i przekonaj się sam. Cześć, nazywam się Szymon Wierzyk i witam Cię na kanale Carly, w którym poruszamy kwestie związane z finansowaniem i zakupem nowego samochodu. Dzisiaj w pierwszym odcinku temat najmu długoterminowego, który jest strasznie demonizowany w mediach społecznościowych, na Facebooku, na forach i ogólnie w szeroko pojętym internecie. A konkretnie skupimy się dzisiaj na tym, jak wygląda zdanie samochodu po okresie finansowania. Problemów związanych ze zdaniem samochodu i z ewentualnymi dopłatami możesz uniknąć już tak naprawdę na początku, zanim podpiszesz umowę. W jaki sposób? Otóż warto, abyś skupił się na tym, aby firma, z którą podpisujesz umowę, czy to będzie bank, czy jakakolwiek inna instytucja, była zrzeszona w tak zwanym PZWLP, czyli Polskim Związku Wynajmu i Leasingu Pojazdów. Co to daje? Przede wszystkim firmy te mają ustandaryzowane zasady zwrotu takich samochodów. W przewodniku PZWLP masz piękne przykłady, jakie uszkodzenia są akceptowalne przez firmę leasingową, a za jakie będziesz musiał dodatkowo dopłacić. Jeżeli w trakcie użytkowania Twojego samochodu pojawią się jakieś uszkodzenia, np. obite drzwi czy stłuczona szyba, bo dostałeś kamieniem na autostradzie, pamiętaj, że cały czas masz polisę OC i AC, więc warto wszystkie szkody zgłaszać na bieżąco. Dzięki temu na koniec unikniesz dodatkowych dopłat. Kolejna rzecz, która może Ci pomóc, to dokładne przygotowanie samochodu przed samym zdaniem. Warto oddać go na profesjonalną myjnię detailingową, aby został on wyczyszczony zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Dzięki temu unikniesz plam na tapicerce, ewentualnych sierści zwierząt, czy jakichkolwiek innych zabrudzeń, które mogłyby być traktowane jako tak zwane ponadnormatywne zużycie samochodu. W momencie, kiedy będziesz zdawał samochód, warto, abyś zrobił też swoje zdjęcia auta dookoła, wnęki drzwi i bagażnika oraz stan licznika. Po co? Ano zdarza się, że pomiędzy zdaniem Twojego samochodu a finalnym raportem z oględzin auto pokona x kilometrów. Dzięki temu będziesz miał podstawy do złożenia ewentualnej reklamacji, jeśli zostaną Ci naliczone dodatkowe opłaty. Aby pokazać Ci, jak w praktyce wygląda zdanie takiego samochodu, posłużymy się przykładem naszego klienta, pana Tomasza, który pod koniec zeszłego roku zdawał po trzyletniej umowie Mercedesa GLC. Zacznijmy od tego, jak w ogóle wyglądają takie oględziny. Rzeczoznawca, który odbiera od Ciebie samochód, sporządzi pełną dokumentację zdjęciową. Auto z każdej strony zostanie obfotografowane i wszystkie uszkodzenia, które ewentualnie znajdują się na Twoim pojeździe, zostaną odnotowane w tak zwanym raporcie zdawczym. Będziesz miał tam uszkodzenia nie tylko te, za które zostaniesz fizycznie obciążony, ale wszystkie te, które wynikają z raportu, o którym rozmawialiśmy wcześniej. Jak widzisz na tym przykładzie, u pana Tomasza powstało 6 uszkodzeń.
Za 4 z nich, mimo że zostały one wylistowane, pan Tomasz nie zapłacił ani złotówki. Dwa z nich były na tyle poważne, że zostały odnotowane w raporcie jako dodatkowo płatne. Pierwsze z nich to uszkodzony słupek przedni, który posiadał dosyć spore wgniecenie. Drugie natomiast był to tylny zderzak, który był pęknięty oraz dodatkowo posiadał uszkodzoną powłokę lakierniczą. Takie uszkodzenie w aucie premium pana Tomasza zostało finalnie, uwzględniając również amortyzację samochodu po 3 latach, wycenione na 1993 zł. Podsumowując nasz dzisiejszy odcinek. Po pierwsze, przed podpisaniem jakiejkolwiek umowy zapoznaj się dokładnie, jak osoba finansująca czy firma będzie oceniać Twój samochód, kiedy będziesz go zdawał. Po drugie, wszystkie uszkodzenia zgłaszaj na bieżąco. Jeżeli to Ty jesteś sprawcą lub gdy sprawca jest nieznany, zgłaszaj to z polisy Autokasko. Jeżeli natomiast sprawcą jest osoba trzecia, zrób to z jego czy z jej polisy OC. Po trzecie, przygotuj auto do zdania. Po czwarte, zrób swoje zdjęcia. I piąte, moim zdaniem najważniejsze, nie bój się. Artykuły w internecie, które straszą olbrzymimi dopłatami, po prostu dobrze się klikają i ludzie chętnie tam wchodzą. Natomiast tak jak pokazaliśmy Ci na przykładzie pana Tomasza, dopłaty nawet w segmencie aut premium wcale nie muszą być takie straszne, jak Ci się wydaje. Napisz w komentarzu poniżej, jakie Ty masz doświadczenia ze zdaniem auta po wynajmie długoterminowym. Dzięki, cześć. Szymon Wierzyk, szerokiej drogi.